Cześć! Jak ja dawno nie nagrywałam czytającego czwartku. To jest no, niesamowite, a w tym miesiącu, chociaż nie jest ostatni dzień miesiąca, to yy, w przyszłym miesiącu będę musiała nagrać kolejny, bo dostałam kolejną książkę ze współpracy, ale dzisiaj o tej Różowe lata Katarzyny Jurkowskiej. Yy, kupiłam sobie egzemplarz. Kupiłam jeden do biblioteki, a ten dostałam w prezencie. I tu jest jeszcze autograf od autorki. Katarzynę Jurkowską poznałam sześć lat temu. Też wydała swoją pierwszą powieść razem z Emilią Teofilą Nowak w Fabryce Dygresji. I jakoś od tamtej pory wspieramy się twórczo, wspieramy się artystycznie albo śledzimy po prostu, co słychać u jednej, co u drugiej. I kiedy usłyszałam, że w końcu e, wychodzi z klimatu postapokaliptycznego, nie zrozumcie mnie źle, <coughs> Kasia świetnie ugryzła temat postapo. E, Gdy ucichną miasta, cała trylogia to jest po prostu wow. Ja Wam to już wiele razy powtarzałam, ale gdyby ta książka ukazała się za granicą, to już dawno mieliby zekranizowana i już dawno byłyby sprzedane prawa do tłumaczeń na cały świat. Bo jest dobrze napisana, jest ciekawa, jest no taka autentyczna i no, jeżeli lubicie klimaty postapokaliptyczne, to koniecznie musicie przeczytać Gdy ucichną miasta. Jeżeli bardziej gustujecie w literaturze obyczajowej, to to jest yy, dla Was pozycja. E, Różowe lata. Hmm, w sumie nie wiem, od czego zacząć Wam tę opowieść. Może zacznę od tego, że książka jest podzielona na trzy etapy życia głównej bohaterki. I gdy czytałam książkę, pierwszy, ten pierwszy etap, to cały czas miałam takie z tyłu głowy, ale dlaczego ta okładka tak wygląda? O co chodzi? Potem, gdy przyszedł ten, część druga, e, gdy przyszedł ten drugi etap, to wtedy sobie pomyślałam, a to to miała na myśli twórczyni autor, okładki. W sumie nie wiem, czy Kasia projektowała okładkę, czy... A, nie, przepraszam. Okładkę projektowała pani Kaja Łaszcz. No, więc jak czytam ten drugi etap, to sobie myślę, a, o to chodziło. A potem dopiero przeszłam do trzeciego etapu. I wtedy było takie wow.
W tekście pada w jednym momencie taki fragment o tym, że czasami niektóre lata mogą być najpiękniejszymi w naszym życiu, takimi dokładnie, o których byśmy chcieli właśnie opowiadać naszym wnuczętom, ale równocześnie te lata mogą być też najtrudniejsze, najsmutniejsze, najbardziej dziwaczne. I to jest opowieść o dziewczynie, która została rzucona w niełatwe losy, która próbuje sobie radzić, której to nie bardzo wychodzi, chociaż ona tego nie zauważa, i która w końcu zdobywa się na odwagę, żeby jednak zawalczyć o swoje szczęście. I Julia mieszka w, w mieszkaniu odziedziczonym, odziedziczonym mieszkaniu pełnym starych rodzinnych artefaktów. Ma tam dwójkę, dwóch i pół współlokatorów i wszystko zapowiada się, że będzie świetnie, że sobie e, mieszkają, imprezują, jedzą, gotują. E, ta książka pachnie jedzeniem, naprawdę. E, powinien być po prostu dodatkowy e-book wydany z przepisami z tej książki i z potrawami, które się pojawiają, albo które mogłyby, mogłaby Julia ugotować lub jeść i tak dalej. Ale to jak tylko rzucam dla autorki jako pomysł na przyszłe publikacje. W każdym razie, no jest cudownie. To jest yy, czasy studiów, to taka z jednej strony beztroska, z drugiej już dorosłość, już taka odpowiedzialność. No, gdy czytałam, to miałam przed oczami szlagbit, czyli mieszkanie, w którym ja mieszkałam podczas studiów i wspominałam sobie rzeczy, które tam się działy, przyjaźnie, które tam się rodziły, związki, które tam powstawały, yy, kończyły się, albo jakieś absurdalne perypetie imprezowo-życiowe, których, wiecie, jak się po latach wspomina takie rzeczy, to się człowiek zastanawia, czy to naprawdę miało miejsce, Czy, czy po prostu, no, wspaniałe czasy. Wspaniałe czasy, ale właśnie tak jak tutaj jest wspomniane, też nie najłatwiejsze. I no cudownie, cudownie się czytało tę książkę właśnie mając z tyłu głowy te swo-, wszystkie swoje wspomnienia. Myślę, że to też będzie e, miła lektura dla osób, które na przykład nie studiowały i które mogą sobie em, trochę zażyć takiego życia, że hmm, to w sumie nie tylko chodzi się na uczelnię codziennie i ten, tylko trzeba jeszcze mieć jakąś pracę na pół etatu, albo trzeba po prostu lawirować między zobowiązaniami towarzyski, towarzyskimi i no, świetna rzecz. I oczywiście jednym z tych współlokatorów jest pewien przy-, przyjemny, młodszy chłopak, który od razu wzbudza zainteresowanie Julii i ich relacja jest po prostu, wiecie, taka y, TikTokowa definicja związku slow burn. Em, i cały czas człowiek im kibicuje, ale z drugiej strony no, chce, chce czegoś więcej, a dostaje coś innego i potem tak jest, mm, dlaczego? A potem dostaje jeszcze coś innego i potem jest wow. E, a przy epilogu, mam nadzieję, że to nie będzie duży spoiler, ale przy epilogu związanym z tą właśnie parą, to ja, no łzy mi leciały ciurkiem. Bo jak już zaczęłam czytać, to ja sobie już, w sensie epilog, to ja już wiedziałam, jakie będzie zakończenie. I ja po prostu siedziałam, płakałam i czytałam. I po prostu serce mi krwawiło. A potem nagle okazało się, że zupełnie się pomyliłam i książka mnie zaskoczyła po raz kolejny. I wow, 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 wow. To jest, yy, to jest moja, moja opinia, profesjonalna opinia na temat książki. Wow, wow, wow. <laughs> Ale wiecie, niektórych ta część trzecia jest stosunkowo krótka i w tej części trzeciej tak przeskakuje akcja. Czasami jeden rozdział trwa dwa miesiące, a ma pół strony. I tak bardzo tak skacze ta akcja. I się tak na początku to ciężko było mi się przedstawić, bo z kolei ten pierwszy rozdział, pierwszy etap, ten drugi, to raczej są tak powolne, tak wszystko, mimo wszystko na spokojnie. Tam wiadomo też jest upływ czasu, bo jak sam tytuł wskazuje, lata, ale jakoś tak, tak ta akcja tak płynie powolutku, wszystkich poznajemy, mamy czas na to. To jest takie dobre, że mamy czas na to, żeby poznać tych bohaterów, żeby zauważyć to, czego Julia nie widzi w sobie. To jest... Mm, bardzo cenię takie rzeczy w książkach, że czytelnik ma szansę poznać swoich y, osoby, o których czyta.
A później jest ten trzeci etap, który nagle bach, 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 akcja przeplata akcję tutaj. Czasami jedno zdanie wywraca wszystko. I na początku to wprowadzało troszeczkę chaosu, przynajmniej dla mnie jako czytelniczki, ale później, jak już czytałam, jak już się wkręciłam w ten tryb, to miałam też takie, jejku, jakie, ile to ma sensu, ile to ma e, po prostu, mm, no, po prostu działa. I mm, nie wiem, na ile mogę spoilerować, mm, ale w pewnym momencie pojawia się wątek innych państw i to, mm, jak czytałam, to miałam takie wrażenie, kurczę, autorka chyba musiała tam być, bo tak to jest, takie miałam poczucie, że wow, to jest napisane przez kogoś, kto jadł ten makaron na tej ulicy i tak dalej, więc ym, możecie o to męczyć autorkę i spytać się, y, czy tak było naprawdę. Y, co jeszcze chciałam wam powiedzieć? Książkę się czyta bardzo dobrze. Y, swoją drogą, nie wiem, czy widzicie tutaj te trzy listy, bo właśnie to jest też całe takie clue akcji w, po tym pierwszym etapie przychodzą te trzy listy i one wywracają do góry życie, dwa życie do góry nogami tych a, bohaterów i każdy jest, w sumie to też mnie zaskoczyło, bo myślałam, że po prostu główna bohaterka dostanie trzy listy i nara. A tu się okazało, że te trzy listy to są do trzech różnych osób w trzech różnych sprawach i tylko po prostu przyszły tego samego dnia. Ale chcę Wam zwrócić uwagę na jedną fantastyczną rzecz, którą, na którą zwróciła mi e, uwagę Ola Grzanek. Jak sobie zobaczycie, tu są koperty, a widzicie trzydzieści kopert. Nie wiem, czy to, w sumie nie wiem, czy kiedykolwiek zwracaliśmy na to uwagę, ale trzydzieści kopert w tle też ma takie koperty. Nie wiem, czy to takie, wiecie, takim jaśniejszym, jaśniejszą tutaj czcioneczką. Więc e, mamy książkę, mamy z Kasią książki bliźniaczki, chociaż tu życie bohaterki zmieniły, zmieniło trzydzieści kopert, a tu życie bohaterki zmieniły trzy koperty. E, a właściwie może nie do końca te, koper- te koperty zmieniły, ale później się wydarzyły też inne rzeczy, które jeszcze bardziej zmieniły i po prostu no dobrze się czyta. I tak jak Wam mówiłam, na początku powolutku akcja się dzieje, poznajemy, dowiadujemy się, tak, tak ostatnie strony to ja przeczytałam nawet gdzieś w połowie mniej więcej, ja się poskarżyłam Kasi, słuchaj, przepraszam, że ja jeszcze nie przeczytałam tej książki, ale obowiązki i tak dalej. A jak usiadłam i wzięłam tą połówkę, to No po prostu cały czas siedziałam i czytałam, nie mogłam się oderwać. Co jeszcze Wam chciałam powiedzieć? Hmm, chyba tylko takie ogólne rzeczy, że książki możecie czytać na Legimi, na Empik Go, chyba eBook Point też, e, ale też na Empiku mm, możecie sobie zamówić papierową wersję w, w ramach platformy Elfpixel Publishing. Trzeba poczekać mniej więcej tydzień na realizację, na wydruk, ale za to później możecie mieć takie różowe cudeńko na swojej półeczce. Więc yy, wiecie, ja jestem miłośniczką wersji papierowych. Wącham ten, yy, patrzę i no lubię, lubię większe, po prostu wolę książki papierowe, dlatego Was też zachęcam, możecie sobie sprawić. A jak nie, to właśnie Legimi i inne platformy e-bookowe też możecie poczytać, bo warto. Warto. Dla mnie to była też taka podróż w przeszłość, może trochę podróż w przyszłość, um, ale widać, że autorka poświęciła sporo czasu na przemyślenie tej książki i na napisanie jej. Nie wiem, w sumie nigdy nie pytałam um, Kasi, ile jej to zajęło, ale to jest dobry pomysł, żeby Was tutaj zapytać, czy chcielibyście, żebym z, zaprosiła Kasię tutaj na kanał, zrobić takie spotkanie online na żywo. Nie mam pojęcia, jak to się robi, ale może to by coś było fajne. Albo nie na żywo, ale później nagramy. Zobaczymy. Um, bo Kasia mieszka chyba na drugim końcu Polski, z tego co wiem. Um, w każdym razie, dajcie znać, czy chcecie takiego spotkania. Kasię też się muszę spytać, czy chciałaby takiego spotkania. Um, czytajcie Różowe lata. Um, I co? I to by było na tyle. <laughs> Pa.